Cześć, mam na imię Agata i uważam, że mam sporo szczęścia w życiu. Należę do tego grona osób, które z radością mogą powiedzieć, że praca jest jednocześnie ich pasją. Mam na myśli to, że właśnie mija trzeci rok, jak zawodowo czytam książki. I niedawno przeczytałam swoją setną książkę przed mikrofonem. Był to moment dosyć wzruszający, bo zdałam sobie sprawę z tego, że czytanie to jest takie moje pierwsze i najdłużej trwające hobby. Pochodzę z domu, w którym zawsze było mnóstwo książek. Tato był zecerem, mama techniczką, poligrafką i przynosili do domu z pracy literaturę każdego rodzaju. Czytałam bardzo dużo i w oparciu o te książki budowałam sobie swoją wrażliwość, wyobraźnię i język porozumiewania się ze światem. Pamiętam, że jak dzieci śmiały się na przykład z mojego koloru włosów, to opowiadałam im, że jestem zaginioną siostrą Ani z Zielonego Wzgórza. Albo na przykład z przyjaciółką z zerówki, mieszkałyśmy w blokach naprzeciwko i na wzór dzieci z Bullerbyn zbudowałyśmy sobie taki język, stawałyśmy w oknach i przy pomocy różnych gestów rozmawiałyśmy ze sobą, marząc jednocześnie, że puścimy sobie sznurek między tymi blokami i będziemy sobie wysyłać po nim liściki już takie bardziej rozbudowane. No i jak w dorosłym życiu okazało się, że czytaniem można zarabiać na utrzymanie, to przeleciałam się po warszawskich studiach i tak oto zostałam aktorką, lektorką. A poza tym dużą przyjemność sprawia mi, jak ludzie zaczepiają mnie na ulicy i pytają: Pani wie, że jest Pani podobna do tej aktorki? A ja pytam, jakiej? To i na to Julianne Moore. Uważam to za ogromny komplement, chociaż moim zdaniem jestem bardziej podobna do Doroty Masłowskiej.